Tradycyjnie przypominam, że pracuję właśnie nad osadzonym w uniwersum Wojowników Erin Hunter fanowskim komiksem, zatytułowanym Szansa Bicza. Jego fabuła to gdybanie na temat, co by się stało, gdyby Mały, zamiast uciec do miasta, gdzie stał się biczem i założył klan krwi, został przyjęty do klanu Pioruna. Obecnie projektuję postaci pojawiające się w pierwszej scenie, w której mały bicz po raz pierwszy wpada na koty z klanu Pioruna. Postaci, które już mam gotowe, to Mały, Błękitne Futro i Nakrapiana Łapa. Jeśli przegapiliście ich filmy, koniecznie to nadróbcie i je obejrzyjcie. Dziś gwiazdą naszego wideo będzie Ostowy Pazur. Jeśli regularnie oglądacie moje filmy, wiecie, że już raz rysowałam tego jegomościa. W przeciwieństwie do różnych innych starych projektów postaci, nadal lubię to, jak wygląda mój pierwszy Ostowy Pazur. Kłopot jednak w tym, że poprzedni rysunek przedstawiał moment, w którym Ostowy Pazur widzi martwe ciało Śnieżnego Futra, jego ukochanej partnerki, która niedawno dopiero co urodziła ich jedynego syna, Białoburzę. Z tego powodu rysując wtedy Ostowego Pazura próbowałam podkreślić jego ból, rozpacz, także szok. W końcu niedawno widział Śnieżne Futro żywą, jak to możliwe, że teraz jest martwa? Narysowałam go tak, aby wyglądał na mniejszego, słabszego i bardziej wrażliwego niż zwykle. Tymczasem w moim komiksie Ostowy Pazur ma być czarnym charakterem, który manipuluje nieletnimi, nakrapianą łapą oraz tygrysią łapą. Poza tym, pamiętajcie, kanonicznie w książkach ten kot walczył z psem i wygrał. A ostatecznie zginął tylko dlatego, bo sam jeden w pojedynkę rzucił się na całą grupę kotów z klanu rzeki, przekonany, że jest w stanie bez problemu wszystkie je pokonać. Ponadto był powszechnie uważany za jednego z najpotężniejszych współcześnie żyjących wojowników oraz szacowany do tego stopnia, większość kotów spodziewała się, iż na pewno prędzej czy później zostanie przywódcą klanu Pioruna. Tak, Ostowy Pazur był znacznie popularniejszy pośród członków swego klanu niż Błękitne Futro. Tyle tylko, że ówczesny przywódca klanu Pioruna, Słoneczna Gwiazda, martwił się, że tak być może Ostowy Pazur jest nieco zbyt agresywny i impulsywny i właśnie dlatego preferował wybrać kogoś innego na swojego zastępcę. Krótko mówiąc, ten kocur nie może wyglądać jak delikatny, wychudzony, zmęczony dziadzio. Zdecydowanie trzeba go było narysować od nowa. Tym bardziej, że poprzednio przegapiłam ważne, kanoniczne elementy wyglądu Ostowego Pazura. Po pierwsze, okazuje się, iż istnieją opisy przedstawiające go jako łaciatego lub nakrapianego. Dlatego właśnie dałam mu tak trochę łatek, ale teraz się tak zastanawiam, czy z nimi aby nie przesadziłam. Obawiam się, że w chwili obecnej wygląda trochę zbytnio jak gęsie pióro albo lipowe futro. Możliwe więc, że Ostowy Pazur, którego zobaczycie w komiksie, będzie miał nieco mniej ciapek.
Po drugie, kompletnie przegapiłam, że w drugim tomie Omenu Gwiazd zostaje wyjawione, iż Ostowy Pazur ma białe ramiona. Widziałam, że większość osób interpretuje to jako pojedynczą białą łatę na plecach, ale ja tak sobie pomyślałam, co jeśli ta biel z ramion łączy się z bielą na pysku? Nigdy wcześniej nie próbowałam dać postaci takiego oznaczenia na futrze, ale muszę przyznać, że jestem z efektu końcowego bardzo zadowolona. Większa ilość bieli w futrze sprawia, iż Ostowy Pazur bardziej przypomina swego jedynego syna Białą Burzę. Nadal jednak użyłam niektórych elementów pochodzących ze starego rysunku. Przede wszystkim kolorów. Oryginalnie bazowałam je na kolorze kwiatu ostu i nadal bardzo mi się podobają. Tylko oczy mu nieco przyciemniłam, bo w książkach były opisane jako ciemnobursztynowe. Ponadto, tak jak poprzednio, starałam się, aby mój ostowy pazur zawierał w swym wyglądzie także elementy ostowego pazura z oficjalnego komiksu Nadejście Bicza. Dlatego właśnie ma trzy ciemniejsze nogi, jak u kota syjamskiego, oraz ciemniejsze uszy. Tak więc główne źródła inspiracji kryjące się za obecnym wyglądem mojej wersji ostowego pazura to kolor kwiatu ostów, jego przedstawienie w oficjalnym komiksie Nadejście Bicza, a także design ostowego pazura należący do Sad Machine. Koniecznie obejrzyjcie jej animację Who I Am With You, Thistleclaw slash Snowfur. To przepiękna eksploracja relacji pomiędzy nim a Śnieżnym Futrem. Teraz do narysowania pozostał mi już tylko Tygrysia Łapa i będziemy mieli wszystkie postaci potrzebne do narysowania pierwszej sceny. Szykujcie się więc do oglądania wideo o Tygrysiej Łapie już za tydzień, w najbliższą środę. Zanim się już na dziś pożegnamy, chciałabym jeszcze podziękować moim patronom, czyli osobom będących mecenasami sztuki. Na szczególne podziękowania zasługują Aleksandra Schumacher, Necro Spyro, Dani Deer, Marta Filipiak, Juliusz Deslaucz, Piotr Orlik, Srebrna Stal, Alek Haber, Piotr Wołoch, Marii